Jo, jo, siemanko. Miałem nagrać opłacalność bydła od początku. Wziąć i coś nagrać. W młodym wieku, gdzieś tak powiedzmy 15, 16 do 18 lat, jak zacząć, mając budynek, takie kojce na przykład, nie? Takie ze 4 czy tam 5 kojców powiedzmy, takich. I jak zacząć, mając maszyny, budynki, ale bez zwierząt. 15, tak 20 hektarów, nawet można powiedzieć 10, 20, no. To pierwszy rok to najlepiej, jakby powiedzmy jest z 8 pola, 14, 20 hektarów, a 14, resztę tam 12 hektarów łąki, to można bele kupić, powiedzmy tak przegonić na 4 i po dwie sztuki, tak 8-10 sztuk sobie, małych cielaków i chować w jednym kojcu, a potem jak podrosną, to wziąć do innego, przegonić i mieć, powiedz, zrobić, zabrać przegrody i mieć 4-4 na przykład, czy jak, żeby mieli więcej luzu i można z jednego zrobić potem na dwa. Na przykład ten ja mogę go przerobić na 4. No. I tak to by wyglądało. I resztę słoma by została, bo to wiadomo, mało sztuk, jak zacząć, mało sztuk jest, dużo siana nie potrzeba, dużo słomy, więc można osypkę sobie samemu ze swoich pasz zacząć chować i resztę sprzedawać. Dużo zboża nie pójdzie na takie 10 sztuk. Zboże sprzedać, teraz na przykład są susze, można rolnikom tam sprzedać, nie? Sąsiadów te bele. I jakoś początek można zacząć. Z zboża będzie pieniądz, słomę na przykład sprzedać będzie pieniądz, zboże, czy tak dla rolnika, czy tam siano sprzedać i będzie już jakiś pieniądz na zaczęcie kupna bydła, na przykład jeden rok. Na drugi rok można tak samo, albo na drugi rok dopiero bydło kupić, na przykład te 8-10 sztuk i tak samo dla siebie chować, resztę sprzedać i na przykład te już drugie, na przykład te już będą mieli gdzieś tak rok, to kupić drugie 8 małych i więcej chować i resztówkę, co zostaje, zboże sprzedać, siano sprzedać, żeby mieć pieniądz na utrzymanie tych bydła. I tak na przykład jeszcze jeden rok, to te duże się sprzeda i będą pieniądze. I jeszcze jeden, tak wziąć, zależy, jak to właśnie wyjdzie te ceny. I tak sprzedawać. Wziąć, sprzedać i mieć pieniądz. No i te będą mieli 2 lata sprzedać, te będą mieli gdzieś tak rok, półtora i będzie można wtedy coś innego pokombinować. Zamiast byśki to na przykład jałówki.
I te mają rok, wziąć 4 jałówki i zacielić je. I sprzedać jako cielne. Sprzedać jako cielne, albo zostawić i mieć 4-5 sztuk na mleko. Tam no, jeden mówi, żeby bez krów mlecznych, ale lepiej mieć 4 mleczne i mieć cielaki. No ale powie, że jak będą duże sztuki. Duże sztuki rozdzielasz 6 litry, walisz na 20 litry, albo 30 litry dla cielaka, albo 6 na 60 litry i bysiek moment i jest duży. Raz jest duży, bo pamiętam, jak byłem mały, to kiedyś się kupiło krowę, co się mówi, to się nie, tak się nie papla, jak się sprzedaje, się nie pyta, jak się sprzeda, bo już potem już zawsze bydło potem już głupieje, jak gospodarz, który sprzeda, się zapyta. Się sprzedało, się nie pyta i to coś, no nie, już nie pamiętam, coś tam było, no to krowa, mleko szło dla byka, to wtedy w rok czasu prawie miał 700 kilo. Dół tyle mleka, że nie gadać. No i taki jakiś początek zawsze można zrobić. Pierwszy rok można sprzedać zboże, same słomę, siano. Kupić za to, zobaczyć, ile pieniędzy za to będzie, kupić parę sztuk. Albo jeden rok tylko tak sprzedał. Nie za dużo. Zaczynać od małego, od małych 6-10 sztuk. Zobaczyć, jak to wypali. Jak dobrze wypali, to sprzedać, jak zboże zostaje, sprzedać zboże i dokupić większą ilość bydła i tak do 20 sztuk na te 15-20 hektary. Gdzieś mieć te 20-30 sztuk maksymalnie, tak żeby móc. Tak, ja tego zdania. Mieć tyle bydła, utrzymać, zacząć od małego, a i opracować, tak się mówi, taką pełną perfekcję, że tyle utrzymasz i jeszcze móc na przykład skosić zboże, 8 czy 10 hektary skosić zboża i na przykład żebyś 5 ton mógł sprzedać zboża. To zapłacisz za kombajn i kombajn ma, jesteś czysty z kombajna. I o to chodzi. Tak jak my. Kombajn się, latem się sprzedało zboże i za kombajn się wróciło. Jeszcze nawet zostało. Tak, żeby pole pokryć. I wtedy masz czysty zysk. I wtedy wszystko, ale najlepiej jak to zacząć. Zacząć to wszystko, bierzesz zeszyt 60-kartkowy, piszesz wydatki, ceny, wszystko, kupno, paliwo, nie paliwo, wszystko, ogarniasz wszystko, ile wydajesz na ten. I jak cały rok opracujesz taki system, i że sprzedałeś zboża z tyle, tyle, kupiłeś bydło na przykład i zostało ci 2000 i na przykład na miesiąc, na dwa ci starczyło to na wykarmienie, Jakiś kryzys, susza czy nie susza, masz zeszyt zapisane, wiesz, ile bydła dałeś radę wychować, zmniejszasz sztuk, sprzedajesz, a sprzedajesz, jak się urodzi więcej zboża, to zboże sprzedajesz i właśnie tak się kręci. Raz bydło możesz sprzedać więcej, raz zboża. I wtedy nie musisz też się martwić, czy ci siana zabraknie, czy nie, bo tak jak ja. W 18 wszystko sprzedałem, miałem te jak teraz, małe wszystko sztuki. Na drugi rok będą te wszystkie sztuki będą mieli powiedzmy rok, półtora. I z małych w zimę znowu panu się przychowa. Będę miał małe, ale już na 2022, tak trzecim będę sprzedawał. Bo podrosną i po co mi tyle sztuk? Będą same duże sztuki, to mi za dużo pójdzie zboża na to wszystko. Kurna, się zaczepiłem. Dobra, zatrzymam, kurna, przejdę, zobaczę to. Ale patrzę, co wtedy dany ten azot. Tylko za późno. Coś tam trochę dało. Bo tak o nawet. O kurna, tutaj płot, drut przeszkadza. Ale powiedz, o, jeden liścik powiedz prawie do łokcia. Jeszcze z 5-7 centymetrów. Już ma ze 3, ponad 3, do 40 centymetrów miejscami. Ale już zielsko zagłusza, ale będzie trzeba pan może i opryskać. Albo tak jak teraz, jak każdy mówi, teraz nic nie idzie, to najlepiej wrzucać. Ogłaszać się, już patrzę, firmy reklamy wrzucają, serwisy, nie serwisy, wysyłają. Tutaj kawałek lepsza ziemia, to patrzę. Tutaj to nawet zielska nie ma. Tak jak każdy mówi, o, oprysk. O, już każdy mówi, jest roślinka, trzeba kurna ją zjechać, walić chemii. Ale po co chemia? Masz roślinkę, sobie wpisać wystarczy w Google chwasty na ziemi bardzo zakwaszonej, na obojętnej i na ziemi o dobrym pH. Na ziemi dobry pH i wiesz, co ci rośnie. Na powyżej chyba 6,5 haber rośnie. Chyba haber, bo u mnie to tego, bo raz sprawdzałem chyba. Chyba no haber. Na każdym jakimś zakresie pH ziemi rosną inne chwasty. I ktoś powie, że trzeba to doprowadzić do ładu, żeby nie było żadnego chwasta, no to dobrze, no to jak walimy chemię, zabijamy całe życie Bo jak mówię, na każdym kwaśne, obojętne albo dobry zasadowy, no to zawsze jakieś chwasty rosną. Każdy jest do czegoś odpowiedzialny. Po 6 chwastów chyba, czy tam ile rośnie na jakimś tam stanie pH. Jeśli doprowadzamy to każdy, jak widać, tutaj to psy wywalili, ale jak ja pokazuję swoje działki, to tyle lat i każdy mówi głęboko, nie ułożę tego, ale u mnie jak widać, czy są jakieś kółka, tak jak powiedzieć Bardowski, nie wiem, on ma studia niby, ale tak on pokazuje, może to tylko dla filmiku tylko robi, że o, żeby takie place od czego to są w rzepaku, czy w czym, czy ludzie wiedzą, może to być dla filmiku, żeby więcej wyświetleń było. Bo jak się mówi, kto zna manipulację ludźmi, to wie, że to taka dobra jest manipulacja, żeby więcej osób obejrzało. No to wiadomo, no to wtedy wejdzie, ale jak ma studia i się pyta, jak serio nie wie, czemu takie puste place, to poniżej 2% próchnicy to nic nie urośnie. I nie trzeba tu żadnych studiów. A jak studia się ma, się nie wie o takim czymś, to po co się mówi, poszło się na te studia? No to nieźle wygląda. Po kukurydzy trochę ten się zasiliło. Żeby deszcz popadł, to by może jeszcze trochę sypnął. Bo jak się życie zabije biologiczne, to tu kurna nic nie urośnie. To tak jak jeden, tak wczoraj nie nagrałem, no. Wczoraj? Czy te ziemniaki się sadziło, to potem jeszcze już sadził, bo co dzierżawie. To już powiedzieć powyżej 80 lat ma. To ja mu zawsze sadzimy. Parę tam, parek tylko bruzdek się posadzi, bo więcej nie zje. To jak on gada, te wały to nie wały, to u nas żyto rośnie i jest dobry plon, a każdy gada ma żadygę wałami, tylko wiatr, wiatr mówi. Ja jestem stary człowiek, bronami jak się robiło i się rosło. A dzisiaj te wałki, nie wałki, tylko się śmieje, mówi, jak to mówi w telewizji pokazują, że susza, w gospodarstwach jest susza, o, jak wałkami walo, a więcej wały, nawet mówiłbym ci dał z renty. Rośnie żyto takie ło? Mówię, dam ci stówę, kurna, przywały i jak jesteś taki mądry, że powalę ci lepiej rośnie, to przywały takie żyto i potem się chwala.
Kiedyś kultywator, brony i rosło. Dzisiaj tylko mówi to wszystko wiadomo, no tak, bo to przynajmniej biznes ludziom się kręci, a rolnicy kredyty spłacają. I bank się cieszy. No i nic, mam nadzieję, że tam trochę coś tam mniej więcej jak to ruszyć od młodego biznesem się mówi, można i to jest 15 lat, to można już wsiąść, się mówi, nawet w 30 i zacząć robić. Poobsiewać. Masz małą gospodarkę, poobsiewaj żyto, sprzedaj, to więcej weźmiesz pieniędzy niż za to, niż danie pola albo łąki w dzierżawę. Bo taka prawda. Bo jak u nas niektórzy biorą, ale nie płacą za dzierżawę. Wyrabiają. Ale jak sam weźmiesz, rok, dwa, pieniądze zyskasz z tego. Jak zyskasz pieniędzy, to i wtedy obsiewasz. Bierzesz, to obsiewasz, fu, kurna. No i bydło kupujesz i chowasz. Możesz połowę kupić potem o te 10 sztuk byków, a potem 5 jałówek kupić, mieć mleko, paść byki na mleku, doić. To niedużo, tam dojarkę albo dwie dojarki, raz, dwa wydoisz, paść, mleko dawać bykom, wodę niech piją, dawać śrutę, jak się mówi, ospę, żyto z pszenżytem najwyżej, albo jęczmień i gitara, a reszta na sprzedaż. Dużo nie idzie. Mieć te 20-30 opasów, żebyś mógł i opasy sprzedawać, i zboże sprzedać. I jak się sprzeda, to masz jakiś tam, się mówi, kapitał na... Masz. Pewien kapitał masz na miesiąc, tam pojeść na dwa, albo płacenie kombajnu czy coś. Jesteś zawsze trochę na czysto. I to nie można dać, się mówi, każdy mówi, że to jest 100% z tego. Nie można dać jakiegoś 100-procentowego jakiegoś przepisu. 100% to jak sam zaczniesz działać i zobaczysz, jak działa. Bo u mnie 6, piąte, szóste klasy, powiedzieć, to nie to samo, co jak ojciec mówi, pochodzi 30 kilometrów, jak ojciec gadał kiedyś, tam dalej jest. Tam już piąta, szósta klasa, ale jest inaczej rośnie. Tam lepiej rośnie niż u mnie, bo u mnie są piaski, a tam nie jest są piaski. Dlatego każdy najlepiej przepis to bierzesz w ręce i patrzysz na swoim. Tak samo oszczędzanie pieniędzy. Można ci dużo mówić, mówić, ale jak sam nie zaczniesz oszczędzać, to nikt za ciebie tego nie zrobi.
Pewien już parę filmików nagrałem, jak oszczędzać tego, kupować pomału, pomału. Pewną granicę ustalić w sobie, w tym i tego się trzymać, co się sprawdza. Dobra, starczy, patrzę, bo już długi filmik, to będzie mi długo wrzucać. Mam nadzieję, że tam pomogłem niektórym trochę rozjaśnić sytuację. Mogą już zacząć w młodym wieku. Nieważne, ile ma hektarów, 5, 7. Zboże sprzedasz i masz pieniądz. I masz za co, że na przykład sobie sprzedasz, masz za co kupić portfel, albo 3 lata sprzedasz, sobie samochód kupisz. Się uczysz, się uczysz. Ojciec zawiezie, sprzeda, ty do szkoły, ojciec sprzeda i będziecie mieli pieniądze. Trzeba dobrze rozplanować wszystko i będzie dobrze. I z każdego hektara zawsze coś idzie zyskać. Trzymajcie się. Hej.